Jest takie słowo jak zelżywość. Być może słowo najtrudniejsze w całej litanii do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Słowo, które być może dla niektórych wręcz przeszkadza w modlitwie, ale to słowo ma głęboki sens. Aby odczytać to słowo, popatrzmy dzisiaj na, na Pismo Święte. Kiedy Jezus zwraca uwagę, że każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Każdy, kto by rzekł mu bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jezus tymi słowami piętnuje fałszywą pobożność. Ileż jest pomyłek w pobożności, ileż jest pomyłek w miłości. Kto nie rozumie miłości Bożej, ten zaczyna obrażać się na Boga, ba, zaczyna obrażać Boga. I to jest właśnie zelżywość. Fałszywe pomówienie Boga, przypisywanie Bogu fałszywych intencji. A Jezus tak pokornie przyjmował te fałszywe pomówienia, kiedy nazwano Go żarłokiem, pijakiem, Belzebubem. A Jezus nie przestawał kochać. Jego serce pełne zelżywości nie przestawało kochać. Świadczą o tym niezliczone uderzenia na Jego ciele. Naukowcy obliczyli, że na całunie turyńskim mamy około siedemdziesiąt śladów po koronie cierniowej i około sto dwadzieścia śladów na ciele Jezusa po uderzeniu różnego rodzaju biczami, a gdzie jeszcze niezliczone sińce. Jezus jest tak pokorny, tak kochający, mówi, nawet gdybyście mnie obrażali i mówili największe fałszywe rzeczy na mój temat, ja nie przestanę Ciebie kochać, bo umarłem za Ciebie, jestem gotów przyjąć wszystkie kłamstwa świata, po to, żebyś Ty odkrył i odkryła prawdę o mojej miłości. Jezu, pozwól mi rozpoznać wszystkie pomyłki w miłości. Pozwól mi odrzucić wszelkie fałszywe obrazy na temat mnie, na temat miłości, na temat innych ludzi. Jezu, pozwól mi odkryć prawdziwe oblicze Twojej miłości. Jezu, pragnę ukryć się na wieki w ranie Twojego Najświętszego Serca, bo to jest najbezpieczniejsza kryjówka na świecie. Tam na wieki będę bezpieczny.